Może te wszystkie postulaty, o których pani mówi, lepiej i łatwiej byłoby wam wyszarpywać choćby po kawałku, będąc w koalicji rządowej. Wicepremier Gawkowski dzisiaj przedstawia kwestię podatku cyfrowego wewnątrz rządu. Ja wiem, powie pani, wyprzedzamy Nową Lewicę jako partię Razem w sondażu ostatnim CBOS, że idziecie po, ale być może to jest kwestia przyszłości, bardziej niż tego, że 2-3% można urwać na dziś.
Tak, panie redaktorze, my nie będę mówiła o sondażach. Oczywiście tak pojawił się ten sondaż, z którego się oczywiście cieszymy. Natomiast tak jak mówiłam, ten główny sondaż to jest ten, który się dzieje przy urnach. Natomiast to, co my musimy zauważyć, skoro Nowa Lewica jest sprawcza w rządzie, to niech to sprawi. Mamy w tym momencie sytuację, w której Nowa Lewica weszła do rządu i w przeciwieństwie do partii Razem, która jest do większości w Sejmie zupełnie nikomu niepotrzebna i nic nie chciano nam zagwarantować w trakcie rozmów koalicyjnych, ma po prostu możliwość stanąć, postawić sprawy na ostrzu noża. Nie robi tego. Jedyna sytuacja, w której Nowa Lewica stawiała sprawę na ostrzu noża, to była kwestia fotela marszałka dla Włodzimierza Czarzastego. Oni mają tę sprawczość, mają tę kartę przetargową, której my nie mamy.
Ale może jest tak, że